Witam wszystkich bardzo serdecznie, przedstawicieli lokalnych mediów. Spotykamy się dzisiaj w ramach akcji Samorządy Naprzód. Samorządy Naprzód to akcja, w ramach której samorządowcy pokazują, że są gotowi stanąć przy człowieku, kandydacie na prezydenta, który wywodzi się z samorządu, zna problemy samorządu, problemy zwykłych ludzi, ponieważ na co dzień te problemy rozwiązuje. Dzisiaj, na kilka miesięcy przed wyborami prezydenckimi, wszyscy wiemy, jak ważne są te wybory i ważne jest to, żeby właściwy człowiek został prezydentem Rzeczypospolitej. Zależy nam na tym, żeby był to człowiek, który rzeczywiście pochyla się nad tymi codziennymi problemami. Szanowni Państwo, samorząd to niezależne od władz centralnych zadania i niezależne od władz centralnych pieniądze na realizację tych zadań. Koalicja 15 października pokazała, że zależy jej na tym, żeby ten samorząd był niezależny, żeby mógł sam sobie radzić i zrobiliśmy to poprzez zwiększanie dochodów własnych, zwiększanie dochodów własnych jednostek samorządu terytorialnego. Dzięki czemu zwiększa się samodzielność tych jednostek. To w sposób naturalny musi być kierunek zmierzający do decentralizacji samorządów, usamodzielnianie ich, a nie ma samodzielności bez własnych pieniędzy. Dlatego też kierunek jest taki, ażeby samorząd miał własne pieniądze, mniej dotacji i subwencji, to znaczy pieniędzy znaczonych, a większe pieniądze w postaci dochodów własnych. Tego typu reformę zapoczątkował i inicjatorem jej był właśnie Rafał Trzaskowski, obecny prezydent miasta Warszawy, a również kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej. To on rozumie samorządy, zna ich problemy i wie, jak je rozwiązywać. Dlatego też wielu samorządowców chce wesprzeć Rafała Trzaskowskiego w tych wyborach, wiedząc, że to będzie dobry kierunek zmian, które zmierzają do tego, żeby upodmiotowić samorządy, dać im większą niezależność, za czym opowiadają się właśnie samorządowcy, którzy mają doświadczenie na co dzień. Samorządowcy udowodnili, że potrafią skutecznie działać, współpracować na rzecz mieszkańców. To udowodnił również Rafał Trzaskowski. Szanowni Państwo, akcja Samorządy Naprzód to akcja, w ramach której Została uruchomiona strona internetowa oraz aplikacja, na której mogą rejestrować się samorządowcy, którzy chcą, żeby prezydentem Rzeczypospolitej był człowiek wywodzący się z samorządu i znający problemy samorządu. Zapraszam wszystkich na stronę www.samorządy naprzód. Tam można się zarejestrować, udzielając poparcia Rafałowi Trzaskowskiemu. Zapraszamy do tego wszystkich samorządowców, samorządowców wszystkich szczebli, od sołtysów, radnych wszystkich szczebli, wójtów, burmistrzów, starostów. Akcja dopiero ruszyła. Wierzymy, że zdecydowana większość samorządowców, mając na sercu dobro samorządu, dobro własnych mieszkańców, poprze jedynego kandydata, który wywodzi się właśnie z samorządu i zna ludzkie problemy. Zapraszamy do tego, żeby rejestrować się na tej stronie właśnie. www.samorządy naprzód.
Oklaski.
Może ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?